Hej, jest czwartek, dwudziestego piątego lipca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć. I przed momentem mój software do nagrywania obrazu i dźwięku wysypał się, w związku z czym Cinematrix, który już zgadywałem, nagrałem, ale nic więcej tutaj się nie wydarzy, bo rozpoznałem tylko, że Diane Keaton grała we wszystkich trzech Ojcach Chrzestnych. I zobaczmy, czy zdarzy się jeszcze raz to samo, co, co wydarzyło się ostatnio. Nie, tym razem ok, tym razem wszystko jest ok. Mamy Bette Midler, która grała w Hocus Pocus, coś Rose. E, Death Becomes Her. A, to jest ten jeden tytuł, który może myślałem, żeby dopisać i tutaj mamy, <laughs> była zgadnięta w jednym, bo grała przecież z Meryl Streep i Bruce'em Willisem. No i najrzadziej zgadywane, no na przykład Bette Midler grała w Rodzinie Addamsów dwa, całkiem śmieszna kreska. Ariana Grande, Excuse Me, I Love You, co? <laughs> Mm, dobra. E, no i przejdziemy dalej. Plot Words, mam nadzieję, że nie wysypie się. E, tym razem mamy e, film, <clears throat> mamy film, który, do którego dostajemy dziewięć podpowiedzi i zgadujemy jego, jego tytuł. E, dziękuję, dziękuję. Mm, podoba mi się to, że adblock jakby totalnie przestaje działać i jest bohater, więc wpiszemy film Hero. A może być Hero. Bohater i antybohater, to może Megamind. Villain, czyli czarny charakter. Dajmy Incredibles sequel. Incredibles dwa. Superhero. Shrek dwa. <laughs> Bazujący na komiksie. Domyśliłem się. Kick-Ass dwa. O, nawet nie ma. Tak, oczywiście, że jest po, po credits, no ale nic, niczego tutaj się nie, nie domyślę, jeśli nie, nie dadzą mi, e, nie dadzą mi więcej informacji. O, Symbiote, czyli będziemy mieli będziemy mieli e, Venoma. I mamy Venom Let There Be Carnage, czyli sequel do filmu z Tomem Hardym, który nie jest za mądry, ale zarobił bardzo dużo pieniędzy. Widzimy tutaj <clears throat> stadion do Quidditcha, więc jest to jakiś Harry Potter. Zaczniemy od Prisoner of Azkaban, czyli więzień z Azkabanu. Nie. Zrobimy Order of the Phoenix. Potterheady już Potterheady już na pewno rozpoznają po, po kształcie, ale, ale ja nie jestem pewien. Może Half-Blood Prince? Okej, dobra, czyli e, tego filmu nie za bardzo pamiętam. Tak, pierwszej części Deathly Hallows nie widziałem, ale widać, że Hogwart się sypie, więc prawdopodobnie dementorzy już sprawują nad nim opiekę. Nazwijmy to w cudzysłowie. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok, dwudziestego pierwszego sierpnia i mamy pięć najlepiej zarabiających filmów i pod względem <laughs> zarobków jest patologicznie. No ale musimy zgadnąć. Film od Touchstone to trudna praca, ale ktoś musi ją robić. I kto ją robi? Richard Dreyfuss, Emilio Estevez i Madeleine Stowe.
No idea. Stakeout. Ok. Richard Dreyfuss ostatnio podpadający jakimiś takimi kancelowalnymi wypowiedziami. Reżyserem tego filmu jest Cheech Marin. Cheech and Chong. Czy są filmy z nimi? Wpiszę, wpiszę wszystkie. Corsican Brothers, Cheech and Chong Animated Movie. Czy jeszcze coś jest? Cheech and Chong. O, tam coś, coś mi się tutaj podobało. Up in Smoke. Still Smoking. Nie mam pojęcia. Dobra, podajcie mi więcej informacji, bo... Okej, coś zupełnie innego. Born in the East L A, East L A. Absolutnie nie ma. Jak zgadnę tutaj jeden z tych filmów, to będzie naprawdę wysoka, e, wysoka jakość. E, Ronald dokonuje inwestycji w trakcie swojego ostatniego roku w szkole średniej. Zatrudnia najładniejszą cheerleaderkę w szkole, żeby była jego dziewczyną. I gra Patrick Dempsey. O, ciekawe. Amanda Peterson, Courtney Gains, Steve Rush reżyseruje. Absolutely no idea. Can't Buy Me Love. Okej. Prawda jest taka, że faktycznie e, słyszałem ten tytuł, um, ale i zawsze zastanawiałem się, dlaczego gramatyka jego jest taka dziwna, ale nie, nie widziałem go. Okej, jedziemy dalej. Dobrze, przynajmniej ten tytuł i chociaż aktora rozpoznałem. Can't Buy Me Love. Mamy Jennifer Grey i Patrick Swayze. O! O! Dirty Dancing. dwieście czternaście milionów na budżecie sześciu. Takie filmy to, to producenci lubią. Reżyserem tego filmu jest Roger Donaldson. Ten jest chyba w semi znany. Wydaje mi się, że kręcił... Nie, Kevin... Dobra, nieważne, bo nie będę zgadywał Rogera Donaldsona. Nie wiem, czy jakiegoś Bonda on nawet, no właśnie. Kevin Costner, Gene Hackman i Sean Young. Kuu, było, Big Picture rozmawiało o tym, jak robiło Hall of Fame Kevina, Kevina Costnera. No Way Out. Okej, nie, nie domyśliłbym się tytułu, ale rzeczywiście rzeczywiście tak było. Sean Young, później trochę problematyczna kariera dalej, ale najbardziej znana z roli <clears throat> androidki Rachel w, w Blade Runnerze, czy też Łowcy Androidów. Ok, szesnaście podpowiedzi i pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy te podpowiedzi tak, żeby cztery poprawne znalazły się koło siebie.
Nathan Lane i Robin Williams. <laughs> To jest ten film, który <clears throat> ciągle wraca, czyli Birdcage. Vision. Ok, Contest Europe podoba mi się. Ballad. O! Ok, może Song w takim razie. Ballad of Birds and Snakes. To jest nowy, nowy Hunger Games, którego nie widziałem. Ballad. Coen Brothers, Ballad of Buster Scruggs. Snake Animated i Boot. Toys. To będzie po prostu Toy Story. Ok, i drugie Cine to Nerdle. Mamy szesnaście tytułów filmowych. Zgadujemy pięć motywów, które je łączy. <clears throat> Myślę o Demi Moore. Myślę o Tomie Cruisie. <clears throat> Gerard Butler. <clears throat> Anthony Hopkins. <clears throat> I teraz musimy dać, yy, może co, może kto w której, w jakiej roli grał. Vanilla Sky. Ktoś, kto, mm, kto ma jakąś taką deformację fizyczną. No właśnie i teraz moje pytanie, czy... Aha, po prostu, że jest postać z, deformac- z taką zdeformowaną, a, a nie, nie, że ta, ten aktor gra taką postać. Chociaż w przypadku Toma Cruise'a i Ducha w Operze dokładnie tak jest. No i mamy dwa tysiące trzynasty rok. W pierwszym filmie będziemy mieli, musimy wymienić siedmiu aktorów, w następnym sześciu i tak aż do jednego, żeby całą dwudziestkę ósemkę wyklikać. Będziemy zgadywać, możemy przejść do następnego filmu nie zgadując wszystkich, będziemy starali się wybierać tych, których jestem pewien i potem, potem będziemy zgadywać. Benedict Cumberbatch prawie na pewno gra w twelve Years a Slave, tak powiedziałem, że na pewno, ale Brad Pitt też. Chiwetel Ejiofor gra główną rolę. Na pewno jest Lupita Nyong'o.
Fassbender. I tego jestem pewien. O, sześć aktorów American Hustle. Ciekawe. Amy Adams, Bradley Cooper, Christian Bale, Jennifer Lawrence. Reszta już trochę mniej jestem pewien. Oz the Great and Powerful. O wow, tylko jestem Jamesa Franco pewien. E, Wilk z Wall Street, lepiej. Leonardo DiCaprio, Margot Robbie, Matthew McConaughey i Jonah Hill. Trójka aktorów Gravity. George Clooney, Sandra Bullock i muszę powiedzieć, że trudne, trudne pytanie, może Ed Harris, ale dwójka aktorów z Frozen, Idina Menzel, Kristen Bell i jeden aktor, jedna aktor albo aktorka z The Conjuring, Vera Farmiga. Jeremy Renner może był i Louis C K. <laughs> Michelle Williams, Zach Braff, bo czemu nie? Sarah Paulson, Mila Kunis i Gravity Ed Harris, właśnie, <laughs> żeby rola z e, Apollo trzynaście. E, dobra, Paul Giamatti, Rachel Weisz, musi być Sarah Paulson, w takim razie nie pamiętam jej, i Rachel Weisz grała w Oz Great and Powerful. Ok, jak na filmy z takich, których nie pamiętałem, to cieszę się, że tylko dwójki udało mi się e, pomylić. I mamy siedem do jeden, tym razem z dwa tysiące czternastego roku, Interstellar, Anne Hathaway, Jessica Chastain, Matt Damon, Matthew McConaughey, Michael Caine. Wolę, wolę spróbować dalej, bo nie pamiętam wszystkich. Uuu, Ralph, e, Ralph Fiennes na pewno. Tilda Swinton. Jason Schwartzman, bo to aktor przecież Wesa Andersona. I na razie tu poprzestaniemy. Mój błąd, bo dawno nie widziałem, e, dawno nie widziałem Grand Budapest Hotel, no ale wiadomo, że obsada e, zawsze, zawsze u Wesa Andersona jest pełna gwiazd. Gone Girl, Ben Affleck, Tyler Perry, um, Rosamund Pike, Neil Patrick Harris i też nie widziałem już jakiś czas, więc dobra, Birdman. Michael Keaton na pewno, um, Keira Aj, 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 Emma Stone przecież to jest. Okay. X-Men Days of Future Past, Hugh Jackman, Halle, Halle Berry i Patrick Stewart. Imitation Game, Keira Knightley i Benedict Cumberbatch i w Lucy grała Scarlett Johansson. Czy John Lithgow grał w Interstellar? Grał. Casey Affleck grał. W Grand Budapest Hotel Bill Murray, czemu tego nie zgadłem? Saoirse Ronan, przecież to jest ta e, Love Interest Zero głównego bohatera. I Adrien Brody. I Gone Girl gra Missy Pyle. I w Birdmanie gra Naomi Watts. A Zach Galifianakis grał w Birdmanie też, o czym zapomniałem. No dobrze, dziewięćdziesiąt sześć procent, jeden aktor nietrafiony, nie jest źle. Jutro zrobimy sobie dwa tysiące piętnasty i szesnasty, a ja dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka rozwiązywania quizów. Do usłyszenia. Pa.